Po szkole posłowej wyjechałem na Śląsk i tam ukończyłem szkołę zawodową i wtedy zaczęła się właśnie moja przygoda z powołaniem, a to wszystko przez moją siostrę, która wstąpiła do zakonu, do zgromadzenia świętej Elżbiety i jakim odwiedzałem tak na sobotę, niedzielę i w tym w tej właśnie w tym klasztorze żyłem i, i uczestniczyłem w ich całych, w całym tym dniu, modlitwach, w tych wszystkich zajęciach, to właśnie wtedy czułem, że to właśnie jest coś szczególnego, że budzi się we mnie taka chęć, tęsknota za takim życiem. I później wracałem z powrotem do swoich obowiązków, swojej pracy. I czas mijał. I po takich każdych wizycie właśnie ta, ta tęsknota stawała się coraz większa. I później się zadawałem pytanie, a może jednak to nie jest ta droga zawodowa, którą wybrałem, może powinien wstąpić do Zakonu Świętego Franciszka. No i później czytałem jeszcze dużo takich książek od świętych, szczególnie o świętym Maksymilianie Kolbe, który mnie też zafascynował, chociaż prawdopodobnie mówiąc, tych habit mi się nie spodobał i u franciszkanów w Panewnikach mieli ładniejszym się, to jest prawie to samo. I już miałem taki chęć wstąpienia nawet, ale sobie pomyślałem, no tak, robię na kopalni, stamtąd mnie tak łatwo nie zwolnią, jakbym był na powierzchni, to może bym się tak zwolnił dosyć szybko i mógłbym realizować właśnie to powołanie i stała się rzecz, która mnie tak wstrząsnęła mną i to było po badaniach okresowych. Lekarz stwierdził, że mi się pogorszył bardzo wzrok w tym krótkim czasie i że powinienem pracować na powierzchni. I wtedy właśnie przyszedł przy, przy, taki szok. Masz odpowiedź. Na imię mam Selezy, mam 57 lat, wstąpiłem do zakonu w 1992 roku, 15 sierpnia, dokładnie ten czas dobrze pamiętam. Oczywiście to nie było tak rado, że wstaję i idę do furty. Jeszcze by kosztowało to parę nieprzespanych nocy. W końcu umiałem już te 10 lat pracy za sobą na kopalni. Mieszkałem na hotelu, w hotelu robotniczym, w tak zwanym wulcu. No i tak pomyślałem sobie, no gdzie, no takiego nie przyjmą, no skąd? 28 lat? No ale myślę, pójdę. Ale szedłem z takim nastawieniem, że prowincja mi powie: Nie, nie, to, to nie dla ciebie, wróć. Żeby mieć takie czyste sumienie, żeby po prostu być spokojnym swoim sumieniem, że chciałem, ale widzisz, panie, nie ma droga jednak. Ale prowincja powiedział coś odwrotnego. Po krótkiej rozmowie mówił, żeby złożył dokumenty i zostanę przyjęty. No, uspokoiłem się troszeczkę, ale po za chwilę znów wchodzą te myśli: do co ty robisz, no, w twoim wieku teraz, ale myślę, idę za ciosem poszedłem właśnie, wyłożyłem wypowiedzenie z pracy, zostałem w ciągu tygodnia. Miałem podpisane wypowiedzenie i zebrałem potrzebne dokumenty i zgłosiłem się do klasztoru. To było 15 sierpnia 1992 roku do Chorzowa do postulatu. Właśnie wtedy właśnie odczułem taką wewnętrzną, wewnętrzny pokój. Zawsze człowiek w trakcie tego swojego życia tak jakoś zawsze patrzył na innych, ci mają lepiej, ten ma tamto, ten kupił samochód, ten ma lepsze ciuchy. A tu nagle stwierdziłem, że to jest mi w ogóle niepotrzebne, że po prostu mam ten spokój, który za, za którym tak pragnąłem, tak tęskniłem. I właśnie ta idea Franciszka mnie tak pociągał, szczególnie życie we wspólnocie. Bo to kiedyś ktoś mnie pytał, książę, czemu nie stopiłem do księży decyzjalnych. Powiedziałem, że to nie dla mnie, bo ja chcę żyć we wspólnocie, współbrać wspólnota ubogaca i też i pomaga pomaga jak się ma swoje problemy czy trudności zawsze można się zwierzyć ktoś podpowie zrób tak zrób tak i jest łatwiej chociaż chociaż są też wiadomo jak w każdej rodzinie są chwile trudne i chwile łatwe. Oczywiście na początku chciałem zostać bratem zakonnym bo po zawodówce w takim wieku 30 lat rozpoczynać dalsze kształcenie to jest myślę sobie nie przeskoczę tego, ale prowincja że Spróbuj. Zrobiłem później średnią szkołę, ukończyłem z maturą i rozpocząłem studia w panewnikach. I tam znowu spotkałem się z drugą barierą, bo nie jestem Pawarotti, nie potrafię, nie mam takich zdolności muzycznych, i miałem wtedy właśnie taki dylemat, czy na pewno to jest powołanie kapłańskie. Bo to msza święta coś, to jest coś wyższego, to nie powinna być profanacja. Ktoś Swoim głosem no, raczej pobudza ludzi do śmiechu niż do pobożności. I później dostałem taką propozycję od rektora, aby studiować w Austrii. Ja sobie pomyślałem tak, bez języka, w takim wieku. Pff, jak to dam sobie radę, to znaczy, że to jest głos od Boga, abym tam szedł dalej. I właśnie po ukończonych studiach zdałem sobie sprawę, że to jest moje powołanie: być ka także kapłanem. Mieszkaliśmy na początku w Austrii w Maria-Lankowic, ale później przenieśliśmy przyjęli, się do Gracu, tam gdzie podjęliśmy studia z innymi współbraćmi i to była taka, taka jakby zderzenie się dwóch mentalności. U nas Polska ta bardziej pobożna, nawet u zakonników i, i taka troszkę in, inna, taki przykład maleńki, chcieliśmy pójść na przychadzkę i prosiliśmy magistra o błogosławieństwo, to on pomyślał, że my chcemy wracać do Polski. U nich nie ma tych, tych zwyczajów, ale, ale co nas y, y, zadziwiło w tym pozytywnym y, znaczeniu, że tam nikt do, kogo, do nikogo nie mówił bracie, oj, czy tam wszyscy byli bracia. I jak ktoś y, się zwracał do gwardiana, y, czy do innego starszego brata, to z szacunkiem, ale mówiło się po imieniu. I, to, i właśnie to mnie też tak podbudowało, kiedy przyjechał do nas prowincja austriacki, też y, zaproponował, żebyśmy do niego zwracali się po imieniu bracie Franciszku, bo on Franc się nazywał. I to właśnie, to, to braterstwo, jest, nie, ma, nie ma właśnie tego, takiego podziału bracia, ojcowie. Tam jest, wszyscy są równi i każdy wykonywał też w miarę swojej możliwości, prace porządkowe w domu. I zawsze, wszędzie, żeśmy razem udawali się na, jakieś, do, na jakiś obiad, jakiś uroczysty, czy na kolację, spół, wspólnie ze wszystkimi. To było takim dobrym znakiem dla nas, że jednak można troszkę inaczej. Jak u, jak u nas się tak utarło, to też może nie jest takie y, złe, ale odczuwa się w niektórych y, wspólnotach, że pokazują ci, gdzie jest twoje miejsce. Tam jednak było inaczej. Później po sześciu latach, po studiach, kiedy byłem sześć lat już y, kapłanem, później y, administratorem parafii, Zostałem przeniesiony tutaj do Niemiec. I wtedy miałem też takie, takie obiekcje, czy dam sobie radę, dwie parafy, tam miałem tylko jedną, tu, tam nie miałem szkoły, to mam jeszcze szkołę w dodatku. Ale pomyślałem znowu, patrz, już tyle razy miałeś takie doświadczenie, że myślisz po ludzku, starasz się wszystko objąć po ludzku, a tego się nie da. Po prostu trzeba się oddać też, jakby powiedzieć, przeznaczeniu, tym, co Bóg Ci przeznacza. Już tyle razy dostałem właśnie to potwierdzenie, że jeżeli zdamy się na działanie Boga, to wtedy wszystko można osiągnąć. To, co Bóg chce. Tylko trzeba też współdziałać oczywiście. Nie można sobie siąść na laurach i powiedzieć, że ja tego robię, nie będę, bo, bo się w tym nie widzę. Po prostu spróbować i tym bardziej, jeżeli to jest, od, wychodzi od przełożonych, to wziąć jako wolę Bożą. Jeszcze nigdy nie żałowałem żadnej wspólnoty, w której byłem, bo sobie nie wybierałem. Tam, gdzie mnie posłali, tam poszedłem i to właśnie y, miałem tą satysfakcję, że w, w, w tych klasztorach zawsze się dobrze czułem. Nie miałem wprawdzie ich wiele, ale zawsze byłem z tego zadowolony. Natru, naturalnie są też y, y, blaski i cienie, tak samo jak y, w każdym życiu jest góra Tabor gdzie czujemy tę obecność Boga, jesteśmy zafascynowani tym, że On jest, że nas miłuje, a potem schodzimy w dolinie codzienności, do szarości życia, a nawet na Golgotę musimy się spinać. Tylko, że zawsze musimy mieć w pamięci to, że te chwile, kiedy czuliśmy tę obecność Boga, obecność Boża tak, Bożą tak blisko, tak blisko nas, wtedy mamy właśnie tę siłę, aby te inne trudności pokonywać. W 1982. 1982. Nie, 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 no, co, co, ja nie raz, jeszcze raz. Ja Okej, okay, od postulatu. no dobra, to będę pamiętał. Tak, To tak ja ja. się nie straszy, albo się nie I co ja tu robię? <noise>